Śmierć 25-letniej Soni Szklanowskiej, uczestniczki hotelu Paradise, wstrząsnęła opinią publiczną. Prokuratura bada okoliczności jej nagłego odejścia, prowadząc śledztwo dotyczące możliwego wsparcia w targnięciu się na własne życie. W tle tej tragedii pojawiają się wątki hejtu i presji mediów społecznościowych. Dowiedz się więcej o dramatycznych faktach ujawnionych przez śledczych.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Nagła śmierć Soni Szklanowskiej poruszyła wielu ludzi i wzbudziła znaczne zainteresowanie opinii publicznej. Ta młoda kobieta, mająca zaledwie 25 lat, była znana jako uczestniczka popularnego programu telewizyjnego Hotel Paradise. O jej niespodziewanym odejściu poinformowała matka, korzystając z pośrednictwa bliskiej przyjaciółki Soni, która natychmiast nawiązała kontakt z telewizją TVN. Jednak to dopiero początek dramatu, ponieważ zaczęły pojawiać się coraz to nowe i budzące niepokój informacje dotyczące tego tragicznego wydarzenia. Aktywne śledztwo prowadzone przez prokuraturę stara się wyjaśnić szereg niejasności otaczających moment jej śmierci w rodzinnym domu. Czego dowiadujemy się o ostatnich chwilach tej młodej influencerki? Miniony weekend przyniósł dramatyczną wiadomość o odejściu Soni. W wieku zaledwie 25 lat uczestniczka drugiej edycji hotelu Paradise zmarła, zostawiając za sobą grono zaskoczonych i zrozpaczonych fanów oraz znajomych. Wiadomość podała jedna z jej bliskich koleżanek, którą matka Soni poprosiła o kontakt z mediami. Od tego momentu w mediach zaczęły pojawiać się nowe informacje, rzucające światło na sytuację młodej kobiety w ostatnich chwilach jej życia. Działania prokuratury obejmują szczegółowe badanie okoliczności sprawy, co staje się coraz bardziej kluczowe w świetle licznych pytań pozostających bez odpowiedzi. Śmierć Soni Szklanowskiej miała miejsce w jej rodzinnym domu, zlokalizowanym w mieście Świecie. Według doniesień gazety Fakt, miejscowym organem odpowiedzialnym za prowadzenie śledztwa jest tamtejsza prokuratura rejonowa. Zadaniem tej instytucji jest dokładne zbadanie okoliczności, w jakich doszło do tragicznego zdarzenia. Objęcie sprawy postępowaniem na podstawie artykułu 151 Kodeksu Karnego jest istotnym krokiem, bowiem przepis ten dotyczy sytuacji, w których można podejrzewać, że ktoś poprzez perswazję lub udzieloną pomoc doprowadził inną osobę do próby odebrania sobie życia. To prawo ma na celu chronić osoby znajdujące się w kryzysowych sytuacjach przed szkodliwym wpływem innych. Jak poinformował media Fakt, Piotr Głowacki, zastępujący prokuratora rejonowego, potwierdził, że śledztwo jest w toku. Zrozumienie wszystkich detali tej smutnej historii może być kluczem do udzielenia odpowiedzi na pytania dręczące rodzinę i bliskich zmarłej.
Badania przeprowadzane w połączeniu z oględzinami ciała w Zakładzie Medycyny Sądowej, zaplanowane na 20 maja 2025 roku, stanowią ważne ogniwo w tym skomplikowanym śledztwie, którego celem jest odkrycie prawdy kryjącej się za przedwczesną śmiercią młodej uczestniczki reality show. Warto również zwrócić uwagę na losy Soni Szklanowskiej, 25-letniej influencerki, która nie miała łatwego życia. Jej historia pełna była osobistych tragedii i wyzwań. Doświadczyła bólu związanego z miłością i utratą dziecka, a także zmagała się z narastającą falą hejtu. Publicznie mówiła o swoich trudnościach, co pokazuje, jak skomplikowane było jej życie i jak wielkie piętno odcisnęły na niej te wydarzenia. Wieść o jej śmierci dotknęła nie tylko bliskich, ale również licznych fanów oraz internautów, którzy śledzili jej życie. Jej przyjaciel podkreślił, że Sonia w ostatnich miesiącach przechodziła przez wyjątkowo ciężki czas. W jego apelu zabrzmiała krytyka skierowana do producentów telewizyjnych produkcji, którzy zdaniem jej kolegi powinni dbać o uczestników nie tylko w trakcie show, ale i po jego zakończeniu. Osoby publiczne zmagają się z chorobami takimi jak depresja, która często skrywa się za uśmiechem. On sam przeszedł przez trudny okres, ale miał szczęście, że udało mu się z tego wyjść. Niestety, nie wszyscy mają tyle szczęścia. Podkreślił on, że należy nieustannie rozmawiać na te tematy, aby ci, którzy czują się przytłoczeni, wiedzieli, że nie są sami i że mają prawo do wyrażania swoich uczuć i myśli. W jednym z wywiadów, który na wiosnę 2024 roku przeprowadził z Sonią portal Onet, otwarcie wyraziła swoje doświadczenia związane z nękaniem w internecie. Zdradziła, że hejt i presja, jaką wywierają social media na osoby publiczne, mają niszczący wpływ na stan psychiczny. To przypomnienie o ciemnej stronie sławy i tego, jak bezlitosne potrafią być media społecznościowe. Słowa te przywołują również wspomnienie o dogodnych mężczyznach w internecie, którzy w okrutny sposób nękali ją i nie oszczędzili nawet jej najbliższych. Finał dramatycznej historii Soni Szklanowskiej jest przerażającym dowodem na potrzebę zwracania większej uwagi na problem przemocy w sieci i wsparcie psychologiczne dla osób nią dotkniętych. To także smutna rzeczywistość, z którą mierzą się influencerzy i osoby publiczne na całym świecie.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.